Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Mafię. I misja, jak skończyliśmy wcześniej, mamy wrócić do domu. Do mieszkania Joe, dosłownie. Dokładniej. W poprzednim odcinku ścigali nas murzyni. Ścigała nas policja. W tym odcinku widzę, że nie będzie chyba inaczej. O ile szybciej się nie zabijemy. Kurde, tyle kasy wydał Joe na ten pojazd.
We should take the highway, Vito.
Autostradą chcesz jechać? Spoko. Krzyżu, gdzie jest?
All right, you pulled off that job without fucking it up.
To jest chyba autostrada.
Nice going.
Yeah, but I almost got my ass kicked. I didn't live through the war just to die in Sand Island.
<gasps>
Hey, that's all part of the deal, pal.
Tunel.
Take it or leave it. Besides, it ain't like you're qualified for anything else.
Eh, I guess you're right.
Don't worry about it. It's all gonna be a piece of cake.
Skręcamy. Ej, what the fuck? Na serio?
All right, let's go home. I'm exhausted.
Na serio? Jak już sprawdzimy, może co się stanie. A nie, nie mogę strzelić do Vita. <laughs> Ciekawe, jak teraz będzie jeździł. Eee, schowaj. No. F. O ile w ogóle będzie jeździł? Jedziemy na kapciu. A radia dlaczego nie ma? Chcę radio. No proszę, jest radio. W sumie to ten samochód nawet nieźle jeździ na tym kapciu. Myślałem, że będzie o wiele gorzej.
We should take the highway, Vito.
No problem. Autostrada.
All right, you pulled off that job without fucking it up.
Właśnie bardzo ciekawie to zrobili,
Nice going.
Yeah, but I almost got my ass kicked.
bo na przykład patrzcie, jak brałem ten samochód.
I didn't live through the war just to die in Sand Island.
O, <laughs> w ogóle nie mam opon.
Hey, that's all part of the deal, pal.
<laughs>
Take it or leave it.
Yy, jak brałem ten samochód, to był czysty.
Besides, it ain't like you're qualified for anything else.
O, w dupę, on nie skręca.
I guess you're right.
All right, let's go home.
Dobra, <laughs> koniec opierdzielania się.
I'm exhausted.
Mm, wracając do tematu. Brałem ten samochód i przyjechałem tutaj. To on był czysty, czy bez śniegu. Zrobiłem misję, wróciłem i patrzcie, jest cały uwalony od śniegu. Pokazali twórcy, że czas też działa na niekorzyść naszego pojazdu. I go po prostu obsypali. Dobra, mam nadzieję, że teraz się nie zabiję. Nie chcę się trzeci, czwarty, sorry.
You should take the highway, Vito.
To jest trzeci, czwarty, teraz nie chcę się jechać. To samo autostradą. I zginąć w tym samym tunelu.
All right, you pulled off that job without fucking it up. Nice going.
Yeah, but I almost got my ass kicked. I didn't live through the war just to die in Sand Island.
Hey, that's all part of the deal, pal. Take it or leave it. Besides, it ain't like you're qualified for anything else.
Eh, I guess you're right.
Don't worry about it. It's all gonna be a piece of cake.
Dobra, skręcamy. Little Italy. O, w dupkę.
So, uh, what's the story with Pruski?
A? Nie zarysowałem.
Mike's a good guy to know. He's a little grouchy, but he's always got a scam going.
Ło!
He deals with stolen cars mostly. Spent some time inside a while back.
Policja.
I heard he used to stick up gas stations back in the day.
Też fajnie, bo widać policję na tym, na, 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 na mapce.
You gonna make him pay the cleaning bill for your jacket?
Nah, I'll let that one slide.
No nie wierzę, na serio.
I don't like business with the guy.
Ledwo co cię zarysowałem.
Plus, he's got one hell of a temper. One time we was at the track and some mitt spilled a beer on his win ticket. Mike beat the shit out of him till he went blind in one eye. For a lousy ten bucks. You believe that shit?
Sounds like kind of a scumbag.
Hey, you just gotta know how to handle these people. And Mike's a pussycat compared to some of the guys I met since you shipped out. You'll see.
Hey, is there a safe place to park around here? I don't want to leave this thing out in the street.
Yeah, that's why you're parking your car next to mine in the garage. The streets are full of criminals these days.
Postaw obok mojego wozu w garażu.
Yeah, the neighborhood ain't what it used to be, huh?
Spoko. Postawimy. Parkuj samochód w garażu. W tym garażu. Ten się świeci. Otwórz garaż. A, super. Dobra. Kurde, gdzie ty mieszkałeś? To jest pytanie. Zaraz. Tutaj była ta baba. Chyba tutaj. A ty mieszkałeś tutaj.
If you're hungry, there's some food in the refrigerator.
Jesteś głodny, to w lodówce. Weź jedzenie. Hm. Gdzie jest lodówka?
You hungry, Vito? Take whatever you want from the fridge.
<gasps> Patrzcie, to ja. To ja.
Hu, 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 hu. Dobra. My tu gadu gadu, a jedzenie samo się... O, samo się nie weźmie. No to burdel jest. Czasopisma dla dorosłych. Ciekawe, co tutaj jest. <gasps> A co tutaj jest? <gasps> Dwa kible! A nie, bo to jest łazienka, a tutaj jest kibel. O kurde. Full wypas. Dobra, jedzenie. Co my tu mamy? Weź butelkę zimnego piwa albo butelka coli. Piwo, cola, piwo, cola. Kanapkę na pewno weźmiemy. I weźmiemy... Weź jedzenie. Ja chcę kolę. Może piwo, piwo, cola, piwo, cola, piwo, cola. Cola. Ah. Dobra, co dalej mam zrobić? Odzyskaj pełną zdrowie. To jeszcze nie mam pełno zdrowia? A, bo to jest moje zdrowie. Piwo, cola. Cola. Przekąś coś. Już nie ma co do jedzenia. A, ja jest jeszcze na kanapka. Dobra. Weź kanapkę. Czyli to jest bardzo ciekawe, bo dostałem trz- parę razy. Kurde. Ale już przekąś... Chyba że piwo mam wypić. Tylko to zostało. Weź napój. Już nie ma co. Chyba że się prześpimy. Walnij się na kanapę w kuchni. W kuchni? A! O! O! Zapisywanie. Rozdział trzeci. Jedziemy jak burza. Wróg publiczny. Mieszkanie Joe. dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Nadal trwa wojna, pragnę przypomnieć. A my się opierdzielamy. Brzuszek rośnie po piwku. Odbierz telefon. Kabum! Kabum! Tu.
Patrzcie, to ja. Mm.
Joe's Pleasure Palace, Vito speaking.
Przystojnia.
Vito, why didn't you come home last night? I was worried sick.
Mama?
Mama?
I didn't know you had Joe's number. And whose phone is this?
So have you spoken to Mister Pappalardo? Find yourself a job?
Yeah, he told me to come by and see him today. Hopefully he's got some work for me.
Okay, Vito. Good luck, mio bambino.
All right, bye, Mama.
Bambino. Może byśmy się wpierw ubrali? <laughs> Nie byłoby takim głupim pomysłem. Weź ubranie. <gasps> To ty!
Oh, uh, hi there.
What's the matter?
Eee.
Nothing good on the radio?
Mind your beeswax, kid.
Z simi. A, a. Dobra. W sumie jakaś nowa breka by się przydała.
Down, I'm gonna call the cops!
Rusz dupę!
You don't turn that crap down, I'm gonna call the cops!
Weź samochód z garażu Joe. <laughs> Jak on wygląda? Napraw samochód dwie stówy, nie dziękuję. A może? A zmień samochód? Nie ma za bardzo na co. Dobra, weź samochód. Też dziesięć samochodów tutaj mogę mieć, widzę. Pojemność jeden na dziesięć. Dobra. Mamy dojechać aż tam. Niech stracę. Myślę, że jak tam dojadę, to się pożegnamy. Ale jeszcze trochę czasu minie. Italiana.
Press Radio News. I'm Lowell Harris. Victory in Europe is at hand. That's the rumor anyway, as President Roosevelt is reported to be meeting
Uuu. Będzie proste, to się rozpędzimy. Tak pięćset na godzinę.
how Europe will be divided amongst the Allies after Germany's imminent defeat.
Zobaczymy, co to cacko potrafi.
The meeting, which is taking place at a secret location, once again puts together the men who have come to be known as the Big Three.
Mm, chyba się rypłem.
Our own President Franklin Roosevelt, British Prime Minister Winston Churchill, and Joseph Stalin of the Soviet Union.
Wow, drift. Najciekawsze jest to, że ten samochód jest coraz bardziej biały, a stał przez całą noc w garażu.
Military experts are hoping this conference will result in an even stronger relationship between the United States and Great Britain and Strengthen Western ties with the Soviet Union.
Ale cóż, fucking logic tak zwane.
For Press Radio News.
Policja, nasz... Uważnie na policję. W sumie mogliby mnie zdjąć za jechanie po złym pasie. Ale na szczęście tak się nie stanie. Montreal Glow. Friend nothing far right. Friend nothing far right. Stocznia. A my jedziemy sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści. Więcej chyba nie wyciągnę. Dobra, zwolnimy. <laughs> Popchnęliśmy pana. <laughs> Nie mógł złapać gruntu pod nogami. Teraz tu czy tu? Tu. Nothing far right. And nothing. Alright, stay right. Kurde, chyba sobie ściągnę taką pioseneczkę. Bardzo fajna. Raz. Tu. Chyba nie, chyba nie tu. Co? Tak, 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 tak. Dzięki, stary. Rozumiem, że chcesz się odpłacić, ale nie musiałeś. No nie będę jechał naokoło, no. Proszę was. Muszę sobie nowy samochód załatwić. Bardzo ładne widoczki. Dobra, co ja tutaj mam? Tu ja mam. Tu ja mam, tu ja mam. I chyba tu ja mam dojechać. Cityport. W sumie dużo tu fajnych samochodów. Co może by nie było takie głupie. Może sprawdzimy. No, mamy nowy samochód na przyszłość. A. <laughs> W sumie to ze starym zrobimy destroy. Patrzcie.
Muszę tylko bak znaleźć. I... Nie ma baku? Może z drugiej strony jest. No ciekawe jest to, że ludzie tutaj nie panikują, jak widzą broń. Pamiętam, że w jedynce tak tylko wychodzi, jak tylko wyciągaliśmy broń, to
I didn't do anything to you.
zaczęli panikować. O, się wytrzymała ta szyba. Help! Gdzie to jest bak? Może jak w rurę wydechową trafię, to wybuchnie. Chyba nie. Tylko naboje tracę, kurde. Kurde, no tak bardzo chciałem go wysadzić. Nie za bardzo mam pomysłu jak. Chyba że... Nie, tak raczej nie. Eee, sorry, nie mam pomysłu jak to zrobić. Dobra, tylko sobie naboje tracę. Ty też nie masz tutaj sy baku. A ty masz! No nic straconego. Strasznie głupia pozycja. I... Nie, to chyba jednak nie jest bak. To jest bak. Dobra, czternaście naboi mi zostało. Nie będę. Jednak się nie udało, no cóż. Schowamy broń. Mamy pięści. Piąstką. Walniemy. No i co? To by było na wszystko. Trzymajcie się, cześć!